On Running Cloudflow. Cloudflow jest to treningowo-startowy but szwajcarskiej marki On Running. But treningowo-startowy, którego pokochali przede wszystkim triatloniści za to, jak jest w środku wykończony. Jest wykończony bardzo gładko, bardzo komfortowo, przez co można w nim biegać bez skarpetek. Dodatkowo, jeżeli chodzi o samą cholewkę, cholewka wykonana jest z engineered meshu, czyli bardzo dobrze oddychającej siateczki. W porównaniu do poprzednika zmienione zostało sznurowanie. Ma troszeczkę inny układ przelotek i ma takie dodatkowe mocowanie na nadmiar sznurowadeł. Jeżeli chodzi o amortyzację, mamy tutaj amortyzację opartą na systemie Cloud, czyli takich chmurek, które widzimy tutaj w podeszwie, które dają właśnie amortyzację, miękkość i komfort. Natomiast podstawą podeszwy jest płytka Speedboard. Widać ją tutaj pomiędzy, pomiędzy chmurkami. Jest to sztywniejsza płytka, która daje dynamikę, daje dobrą sprężystość tego buta. Jeżeli chodzi o drop tego buta, mamy tutaj sześć milimetrów, więc jest dosyć nisko. Ten but waży dwieście trzydzieści pięć gramów, natomiast damski waży gramów sto dziewięćdziesiąt osiem. I jako ciekawostkę dodam, że jest to raptem cztery gramy więcej niż kurtka, którą mam na sobie. On Running Cloudflow.